Nie, nie, to nie ja. Polski Zełenski tytułowy to nie ja. Ale będzie warto zastanowić się, czy czasem nie kreuje nam się taki w naszej przestrzeni. Witam Państwa na Wbrew Cenzurze. To program Tomograf, mój autorski, w którym dzielę się z Państwa moimi spostrzeżeniami i reaguję na Państwa komentarze, polemiki, uwagi. Tak jak właśnie dzisiaj, próbując się zastanowić, czy już zmierza do nas, może małymi, a może nieco większymi krokami, ktoś na kształt Wołodymyra Zełenskiego. Jeżeli ktoś jest z nami dłużej, to pewnie pamięta, że nawet taki program robiliśmy dalej jak rok temu bodajże już. Zełenski kontra Zełenski. Zapraszam. W historii Wbrew Cenzurze macie Państwo taki program z Mateuszem Piskorskim, go nagrywaliśmy, gdzie analizujemy bardzo szybkie zmiany stanowiska Wołodymyra Zełenskiego. Zapraszam Państwa do subskrybowania naszego kanału, do polecania nas w innych mediach społecznościowych, do polubiania nas także tam i do upowszechniania tych treści wszędzie tam, gdzie uznacie to za stosowne. A już przechodząc do meritum. Odnoszę się oczywiście do wypowiedzi Szymona Hołowni, który zebrał ludzi po to, żeby im powiedzieć, że wgnieciemy Władimira Putina. Proszę Państwa, nie po to to cytuję, żeby to w jakikolwiek sposób analizować, bo nie ma sensu. Mówimy o człowieku, który stworzył formację polityczną, kadrowo jest całkowicie zależny od innej formacji politycznej, co widzimy zwłaszcza w związku ze zbliżającymi się wyborami samorządowymi, czyli od Polskiego Stronnictwa Ludowego, do tego będącego aktywnym w kraju, który jest, no niestety, powiedzmy sobie to wprost, całkowicie zależny od aktualnej woli ambasadora Stanów Zjednoczonych Ameryki. No jeżeli ktoś taki w jakikolwiek sposób wygraża prezydentowi mocarstwa atomowego, no to nie trzeba chyba w ogóle jakiejkolwiek analizy tutaj przeprowadzać, tym bardziej, że nie wydaje mi się, by Władimirowi Putinowi spędzało to sen z powiek. Ale być może nam powinno to spędzać sen z powiek, bo rzeczywiście jak popatrzymy na podobieństwa biograficzne między Szymonem Hołownią a Wołodymyrem Zełenskim, to one istnieją. Obaj są, byli w odpowiednim czasie postaciami medialnymi. Jeden był aktorem, drugi prezenterem, ale było ich bardzo dużo na szkiełku. Oni mieli okazję zbudować sobie swoją rozpoznawalność. Byli znani z takich show typowych, popularnych dzisiaj także wśród młodych ludzi i nie budowali swojej rozpoznawalności na polityce. Broń Boże, nie, nie, absolutnie nie. To była typowa publicystyka, bardziej, mówiąc językiem młodzieżowym, powiedzielibyśmy sobie lightowa, nie angażująca się w jakiekolwiek treści o charakterze politycznym. Obaj też właśnie stamtąd wywodzili swoje zainteresowanie polityką i bardzo szybko byli promowani przez środki masowego przekazu, czyli możemy zakładać, że ktoś miał w tym po prostu interes. Jeśli chodzi o Zełenskiego, to w owym czasie był to oligarcha Igor Kołomojski. Jeśli chodzi o Szymona Hołownię, no to wiele wskazywało na powiązanie z imperium finansowym pana Czarneckiego, ale nawet nie do tego się bardzo chcę odnosić. Obaj mieli poczucie humoru, takie powszechnie rozumiane. Wreszcie obaj byli też sprawni erystycznie, bo zwracam uwagę na to, że nawet jeżeli Hołownia czy Zełenski nie mają do merytorycznie nic ciekawego do powiedzenia, no to potrafią dyskutować, prawda? Potrafią bez przedstawiania konkretnych argumentów, bez zajmowania stanowiska przyciągnąć uwagę. To jest niestety, ale bardzo przydatne właśnie w polityce. No i też biorąc pod uwagę ich wiek, zwłaszcza na tle sceny politycznej, są młodzi. Stosunkowo młodzi. Młodsi w każdym razie od tych ludzi, których postrzegamy jako polityków, a więc siłą rzeczy gdzieś tam budzą zaufanie, zwłaszcza tych ludzi, którzy są znudzeni tą, jak to się czasami brzydko mówi, geriatrią w polityce. Obaj są bez poglądów, bo jeżeli przysłuchamy się Zełenskiemu i Hołowni, to ciężko by było zakwalifikować ich do jakiejkolwiek dużej ideologii czy formacji ideowej, natomiast bardzo są dopasowani w tym, co mówią, do takich większościowych przekonań funkcjonujących w ich narodach. Ale są też różnice i te różnice właśnie są, proszę Państwa, niepokojące. Hołownia dzisiaj nie jest prezydentem, tak jak Zełenski, nie jest pierwszą osobą w państwie, ale jest drugą osobą w państwie, więc też w sumie nie mało, bo pamiętajmy o tym, że marszałek Sejmu według konstytucji to jest jednak postać w państwie numer jeden. Co więcej, bardzo możliwe, że Donald Tusk, chcąc pozbyć się problemu potencjalnej konkurencji z, ze strony Szymona Hołowni i jednocześnie e, obniżyć znaczenie polityczne konkurenta wewnątrz Platformy Obywatelskiej, czyli Rafała Trzaskowskiego, zdecyduje się poprzeć Szymona Hołownię w kolejnych wyborach prezydenckich. Wówczas już Hołownia będzie miał to samo stanowisko co Zełenski. No ale ta różnica jest jeszcze inna. Proszę Państwa, do czasu mniej więcej wyboru Joe Bidena na prezydenta Stanów Zjednoczonych Wołodymyr Zełenski prezentował się jako człowiek, który wzywa do pojednania z Rosją. On nawet mówił, że on pojedzie, będzie klęczał przed Władimirem Putinem, żeby tylko był pokój. Prezentował się jako zwolennik realizacji porozumień mińskich i jak dochodził do władzy, to właśnie wybierał go tak zwany południowy wschód, jugowostok Ukrainy, czyli ci ludzie, którzy są raczej prorosyjscy, raczej mówią językiem rosyjskim, no i kulturowo są też związani bardzo mocno z rosyjskością. To oni wybrali Zełenskiego na prezydenta. W momencie, kiedy Biden wygrał wybory, nagle na Ukrainie zaczęły się dziać dziwne rzeczy, to znaczy najpierw zakazano opozycyjnym mediom prorosyjskim nadawania, ograniczano prawa mniejszości narodowej, zwłaszcza właśnie rosyjskiej. Wreszcie parlament Ukrainy, właśnie będący pod kontrolą Sługi Ludu, czyli tej partii Zełenskiego, ogłosił, że absolutnie nie zamierza tych porozumień mińskich realizować. Czyli dopiero wtedy zaczęło się takie parcie do konfliktu zbrojnego ze strony Zełenskiego. Tymczasem Szymon Hołownia Zobaczcie Państwo, on wcale nie obiecuje pokoju. On mówi, wgnieciemy Putina. Posługuje się agresywną, prowojenną retoryką wobec głowy sąsiadującego z nami państwa. Państwa, z którym nie jesteśmy w stanie się zetrzeć na gruncie militarnym. Państwa, w którym w przypadku takiego starcia bylibyśmy skazani na samych siebie. Szymon Hołownia wykorzystuje zdobytą już na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy popularność do upowszechniania w polskim narodzie agresywnej retoryki, do której do tej pory nie stosował. Czy przyszły jakieś polecenia z zewnątrz? Czy Polska już jest szykowana na powtórzenie losu Ukrainy? Mam nadzieję, że nie, ale ciekaw jestem, co wy, widzowie, macie do powiedzenia na ten temat. Czekam na wasze komentarze. Jeśli chodzi o dzisiejszy tomograf, to już wszystko. Żegna się Tomasz Jankowski.